Podcast dla tych, którzy mówią do ludzi.
Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, Maćku, i dzień dobry nasi drodzy słuchacze oraz słuchaczki.
A może nawet oglądacze, jeżeli ktoś na YouTubie, to nawet się kłaniamy. No może nie w pas, bo mikrofon na drodze.
Z nadzieją, że się podobamy?
Nadzieja matką.
Wynalazków.
Nie osierocajmy się, idźmy dalej. Zapytam cię przewrotnie, zanim powiem, o czym ten odcinek. Czy w swojej długiej, kwiecistej, bujnej karierze trenersko-mówczej zdarzyło ci się dostać jakąś ankietę, z której wycinek masz cały czas w głowie?
Mam, tak. Zdarzyło mi się. I to nie raz.
Podzielisz się takim wycinkiem. Pierwsze skojarzenie. Coś, co zobaczyłaś w ankiecie i zostało z tobą do dzisiaj.
Dostałam bardzo niską ocenę za jakość prowadzenia szkolenia z adnotacją trener często spogląda do góry i mruży oczy.
No to my właśnie dzisiaj o ankietach. Nie o patrzeniu w górę, nie mrużeniu oczu, tylko o tym, co zrobić, żeby dostać dobrą ankietę. Taki jest tytuł, a poszerzając go, ankieta jest nieidealnym, o czym później, ale najtańszym, najprostszym narzędziem do tego, żeby sprawdzić satysfakcję ze szkolenia, z wystąpienia czyjegoś na konferencji i tak dalej, więc dość często podlegamy ankietowaniu, byciu ocenianym ankietą, tak będzie poprawnie.
Mhm.
No i dzisiaj chcemy się zastanowić i przewrotnie, ale też merytorycznie, co zrobić, żeby dostać dobrą ankietę.
No tak, i tutaj na początku od razu możemy zdradzić, że nie chodzi o to, żeby patrzeć tylko w dół. Że to...
I przez cały czas nie zmrużyć ani raz oka.
<laughs> Tak, to nie załatwi sprawy, aczkolwiek może pomóc.
Ale ja kiedyś miałem, że trenerzy zżarli ciastka.
Naprawdę?
Mhm.
No wiesz, bo
Co jest, uważam, bardzo nieuczciwe, dlatego że ja nie jadam ciastek podczas szkoleń. To kalumnia i pomówienie było.
słuchaj, ale to musiało być dawno, bo jeżeli są pierniczki czekoladowe, to trzeba...
Chyba że to były pierniczki, nie? Jak to były pierniczki, to wtedy tak.
Tak, to trener zeżarł ciastka.
No.
Ale w ogóle swoją drogą ciekawe jest to, że ciastko może zaważyć na jakości szkolenia.
Teraz do mnie dotarło, dlaczego ja lubię współprowadzić szkolenia, pracować z drugim trenerem.
No, to zżerasz ciastka, a drugi trener pracuje?
Bo zawsze mogę wyjść na salę, jak ten drugi trener pracuje i wtedy opierniczam wszystkie pierniczki, zanim inni wyjdą na to. No, sam siebie zrozumiałem.
A potem jak ankiety są słabe, to możesz powiedzieć, to nie ja, bo mnie nie było na sali szkoleniowej w tym czasie, tak?
Tak, dokładnie, mnie to nie dotyczy.
No dobra, ale teraz na poważnie, bo temat jest rzeczywiście ważki.
Na pół poważnie, bo ja bym zaczął od tych wszelakich metod, których my nie rekomendujemy, ale które są stuprocentowo skuteczne na poprawienie ankiety.
No. Mhm. Czyli jest taki sprawdzony sposób na to, żeby ankieta była dobra.
Tak.
Jeśli nam na tym zależy, pracujemy dla ankiet albo z różnych powodów coś od tej ankiety zależy. Nie wiem, czy ty zaplanowałeś w scenariuszu ten fragment, co może zależeć od ankiety, czy nie?
Tak.
Bo ja mam taką anegdotkę.
Nie. A no to zacznij od wprowadzenia, od anegdotki, a potem przejdziemy do tej części takiej lekko żartobliwej. Specjalnie to podkreślam, bo my nie rekomendujemy, ale to działa.
Dobra. Dobra. No to były takie czasy, kiedy było dużo szkoleń unijnych i ja <clears throat> miałam wielką frajdę współpracować z firmą 2000, która robiła różne szkolenia. Tam zresztą prowadziłam pierwsze swoje szkoły trenerów i to była jedna z niewielu firm, która nie umawiała się z trenerem na to, że jego wynagrodzenie zależy od ankiety ewaluacyjnej, bo byłam zaproszona do współpracy przez inne firmy, gdzie w umowie stało: jeżeli w ankiecie ewaluacyjnej trener dostanie ocenę powyżej 4,5, wówczas dostaje 100% wynagrodzenia. Jeżeli poniżej 4, to 75%. Jeżeli poniżej 3, to 50%. No i byli tacy trenerzy, którzy się na to łapali, a nie znali. Nie było jeszcze wtedy tego odcinka, który właśnie nagrywamy i oni nie wiedzieli, co zrobić, żeby te ankiety były dobre. Więc ankieta ważna rzecz.
Ale to ja poszerzę, to nie było tylko w projektach unijnych. To był taki moment, kiedy oczywiście były bardziej precyzyjnie te wpisy zrobione, że tam minimum 80% ankiet będzie na poziomie przynajmniej 4,7, czyli był jakiś margines, że wiadomo, możemy sobie nie trafić z uczestnikiem w gusta, zupełnie nadepnąć na odcisk.
Mhm. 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 Czyli odcinane jak w skokach narciarskich, najniższa, najwyższa ocena, tak, żeby było sprawiedliwie.
Tak, no skład naturalny, normalna sprawa, więc to już było lepsze, ale nadal to badało tylko i wyłącznie satysfakcję, to nie ma nic wspólnego z merytoryką.
Mhm. Mhm.
A teraz już coraz rzadziej się to robi.
No właśnie, tak.
Ale wracając od tego, powiedzmy, że mamy tak skonstruowaną umowę. Powiedzmy, że słuchajcie, no wyobraźcie sobie taką sytuację, budzicie się pewnego słonecznego poranka i po prostu w ogóle tak na ulicach jeżdżą samochody o 10 lat, sprzed 10 lat.
No.
Inne autobusy, wy macie zupełnie inne stroje w szafach, bo z mody takiej sprzed 10 lat cafło was w czasie i nie rypie w krzyżu i idziecie na salę szkoleniową, czyli prawdopodobnie macie taką umowę, więc trzeba o tę ankietę zawalczyć.
I nie boli tak, jak boli normalnie. <laughs>
Najprostsza w przypadku szkoleń metoda, która zawsze, ale to zawsze w 100% daje sobie odciąć dowolnie wybraną część ciała, gwarantuje nam lepszy wynik w ankiecie, to jest skończyć wcześniej.
No tak, bo jeżeli skończymy wcześniej, to wiadomo, że ludzie kończą w dobrych nastrojach, bo właśnie oddarowaliśmy im kawałek życia, a wiadomo, że ludzie przychodzą na szkolenie, żeby skończyć wcześniej i brzmi to może idiotycznie, ale tak czasami się zdarza.
Bo skończyliśmy wcześniej. No ale teraz z tego idiotyzmu wyciągnijmy bardzo konkretną poradę, bo ona też tam jest.
No.
Ona oczywiście sprawdza się w szkoleniach, bo jak jesteśmy ankietowani na konferencji, no to nie my zarządzamy tym momentem, kiedy uczestnicy dostają ankietę. Ona się pojawia często elektronicznie, pojawia się po fakcie i tak dalej.
Mhm. Tak.
Natomiast na szkoleniach, warsztatach, szkoleniach, no jak zwał, tak zwał, to my dbamy o czasówkę wydarzenia i to my zapraszamy uczestników do wypełnienia ankiety.
Mhm.
No i jeżeli napchamy programu kolanem po brzegi, potem jeszcze błyśniemy dwoma anegdotami, które nam się przypomną i sala się rozbawi i wybuchnie śmiechem i zawsze się pojawi ten jeden siedzi z prawej strony, który musi dorzucić od siebie równie dobrą anegdotę, a my patrzymy na zegarek i to się nie spina.
Mhm.
i dajemy tą ankietę, która jest na 3 minuty przed umówionym końcem szkolenia, no to też nie oczekujmy, że ona będzie rzetelna, miarodajna i że będzie w pełni wypełniona i że ktoś nie będzie rozczarowany tym, że ona jest późno.
Mhm. Mhm. I że ktoś wcześniej nie wyjdzie, bo właśnie ma pociąg.
Tak, więc w tym skończ wcześniej, wbrew temu, że to jest żartobliwe, ale to naprawdę, jeżeli puszczamy ludzi wcześniej, zwłaszcza tych skazańców, o których Aniu niejednokrotnie mówisz, no to oni to lepiej odbiorą, więc dadzą najlepszą ankietę.
Mhm.
Tego nie rekomendujemy, ale dobre zagospodarowanie czasu na danie ankiety jak najbardziej już tak.
Mhm. Ty nawet, Maciek, jak rozpisujesz programy szkoleniowe, scenariusze warsztatów, tworząc je z młodymi trenerami, to pamiętam, że zostawiasz ostatni moduł na podsumowanie ankiety i całą resztę, która jest związana z tym.
No ja, ty też to robisz przecież, także jak najbardziej.
Mhm.
No to tak żartobliwie skończ wcześniej, ale też wracam do tych ciastek, co to są żarte. Że warto rozdzielić tą część merytoryczną od części logistycznej, na którą nie my mamy wpływ w ankiecie, więc żeby to były tak jakby dwie osobne oceny z rzeczy takich oczywistych.
Mhm. Mhm. No wiesz co, no bo to jest tak, że człowiek jak przychodzi na szkolenie i my go potem popytamy o zadowolenie, no to on zbiera to wszystko. My mówiliśmy o trójkącie satysfakcji niejednokrotnie i tą proceduralność, i merytoryczność, i ten komfort psychologiczny rozumiany jako bezpieczeństwo na sali szkoleniowej, ale też ten nakarmiony ciastkami brzuszek, którego trener nie zdążył zeżreć tym razem tego ciastka oczywiście, a nie brzuszka.
Mhm.
No i jeżeli nie rozbijemy tego, no to możemy sami wpaść w pułapkę, chociaż z drugiej strony, jeżeli postawimy ekspres z kawą, to można by było podejrzewać, że merytorycznie możemy tam nie podomagać, natomiast jak ludzie wyjdą tutaj zaopiekowani, to ciut nam to będzie ratowało sytuację.
No i teraz być może już to wybrzmiewa między wierszami, a być może nie, że tak naprawdę zjawisko, jakim jest ankieta, jest, ja lubię używać takiego zwrotu, on nie do końca może jest poprawny, jest to narzędzie, zjawisko wysoce manipulatywne.
Mhm. Jezu, mnie teraz olśniło, czy ja mogę? Bo wiesz co, bo powiedziałam...
No nie marnujmy okazji.
<laughs> Dzięki. Bo pomyślałam sobie o tym, co powiedziałam, że to jest takie niesprawiedliwe, że postawi człowiek ekspres do kawy i ma nadzieję, że uratuje merytorykę.
<laughs>
Ale pomyślałam sobie o wielu szkoleniach, na których zdarzyło mi się być i po niektórych wychodziłam z takim uczuciem merytorycznego zawodu, ale z długopisem ładnym, z bloczkiem ładnym, takim z różnymi logami, jeszcze z jakimiś gadżetami, a na obiad było sushi i zupa po i w ogóle. I zawsze miałam taki dyskomfort, że dlaczego tyle energii zostało władowane tam, gdzie ja jej nie oczekiwałam, a ta merytoryka taka nieobłaskawiona. I to może właśnie jednak jest taki zabieg, że to wcale nie jest takie wyssane z palucha.
Że czasami ludzie próbują nadrabiać.
Ciekaw jestem, na ile to jest teraz moja bańka, na ile to jest reprezentatywne dla całego rynku, ale mam wrażenie, że to przemija. Mam wrażenie, że coraz mniej jest szkoleń, które się opakowuje w te wszystkie gadżety. Mam taką nadzieję.
No nasze na pewno nie. My mamy opakowane w piękne zeszyty ręcznie robione.
Tak, w manufakturze z papieru z odzysku, ale to nie jest przypadkowo.
Tak.
No i teraz nawiążę do tego, bo jesteśmy przy ankiecie.
Mhm.
To jest kolejny efekt, który mnie fascynuje. I to taka ostatnia odskocznia i wracamy już do takiego serioznego rozmawiania o tych ankietach. A jeszcze przy okazji, Aniu, cię w aspekty matematyczne na chwilę pociągnę.
Już nie będę miała przebłysków. <laughs>
Ale fascynuje mnie to, że cały czas funkcjonują ankiety papierowe. To jest dla mnie niewytłumaczalne, no bo
Tak, to prawda. Które potem trener musi skanować albo obliczać coś tam, nie?
skanować albo przepisać, żeby zagregować w jakimś Excelu, żeby zrobić z tego jakiś słupek, żeby zrobić raport.
Wysyłać. Serio. A można inaczej.
No my z racji tego, że bardzo bliskie naszemu sercu i nie tylko na papierze, ale wręcz w działaniu jest akcja Trenerzy dla Planety, no bo trenerzy są odpadotwórczy bardzo.
Bardzo.
My nie używamy papieru praktycznie w ogóle na naszych warsztatach, szkoleniach i po prostu ankieta jest elektroniczna, czyli na początku jest na slajdzie wyświetlony kod QR. No każdy z nas ma telefon. Zdecydowana większość z nas radzi sobie świetnie ze skanowaniem kodu QR, a jeżeli dla kogoś to jest kłopot, no to nie problem podejść i tej osobie pomóc.
Jasne.
No i mamy ankietę, która jest wypełniana przez uczestników na telefonach, bezpośrednio na sali szkoleniowej.
Co też jest cenne, bo robi się to łatwiej, szybciej i mamy też jako trenerzy gwarancję, że to się wydarzy na sali szkoleniowej, bo czasami ludzie mówią, a to ja wezmę do domu i wypełnię, potem podeślę skan.
Tak. Nie, to tak nie, to absolutnie na sali, no ale mówiąc wprost, no, kultywując nasze lenistwo, które bardzo lubimy, mamy od razu dane zagregowane w Excelu, no nie trzeba tego całego procesu mielić.
Mhm. Dokładnie.
Więc to rekomendujemy, to jest naprawdę fajne rozwiązanie. Z fascynacją patrzę, że bardzo rzadko stosowane. A wracając do jeszcze takiej żartobliwej uwagi, jak zrobić, żeby mieć dobrą ankietę, to pozwól, Aniu, że cię zaproszę w taki świat matematyki, ale w skali 1-5. Jak ty z tym?
Dam radę. Mhm, tak, palce jednej ręki ogarnę.
Dobra. No to wyobraź sobie taką sytuację, która jest wysoce diagnostyczna, że kończy się szkolenie.
Mhm.
Powiedzmy, że jesteś uczestniczką, ja osobą prowadzącą. Powiedzmy, że to szkolenie się odbyło, merytoryka nie urwała, sushi nie dowieźli, no długopis jest, ale powiedziałbym, szału nie ma, ale też to nie była tragedia.
Mhm. No.
Bywałaś sporadycznie na gorszych, bywałaś na lepszych. No i dostajesz ankietę, gdzie jest ta klasyczna skala od 1 do 5, gdzie 1 to jest po prostu żenada, w ogóle no masakra, ten człowiek na salę nie powinien wchodzić.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i piątka to jest rewelacja, tak, zapiszę się do jego grupis, będę za nim jeździła po całej Polsce i chodziła na jego treningi.
Mhm.
No a szkolenie było takie, jak ci opisałem.
Mhm.
Szału nie było, choć też nie jest to tragedia. Jaką ocenę mi wystawiasz w tej skali pięciostopniowej?
No taką, wiesz co, wahałabym się między dwójką a trójką, ale z racji tego, że nie lubię ludziom robić przykrości, to pewnie trójeczkę bym ci postawiła.
Dobra, no przyjmijmy, że mam takie naciągane 3 właśnie od ciebie dostałem i myślę, że to by była bardzo taka realna ocena za moje dokonania na tym szkoleniu, tak jak sobie je wyobrażam i staram się opisać, co tam zmajstrowałem.
Tak, tak, tak. Mhm.
No i powiedzmy, że dostaję takie ankiety, nie? I tak dostaję te trójki, całe studia tak jechałem, da się z tym żyć.
Ale gdzieś tam nagle pojawia się jakieś wyzwanie, że trzeba podbić te ankiety. No ale nie umiem.
Mhm. Mhm.
No to teraz słuchajcie, prosty myk. Oczywiście matematycznie niepoprawny, oczywiście manipulatywny, ale zobaczcie, co można zrobić z ankietami. Ta sama sytuacja, to samo szkolenie, ten sam trener, ta sama żenada, nie tragedia, ale na pewno nie szał.
Mhm. Mhm.
To samo słusznie dowiezione.
No.
I dostajesz ankietę, w której jest to samo pytanie. Też ma skalę pięciostopniową, tylko ta skala pięciostopniowa jest inaczej opisana.
Mhm.
Nie jest od 1 do 5, tylko od minus 2 do 2. Czyli jest minus 2, minus 1, 0, 1, 2. Czyli to jest nadal pięciostopniowa skala.
No.
Tylko że jest od minus 2 do 2.
Mhm.
Jaką ocenę mi wystawiasz w tej skali?
No jedynkę.
Czyli jakbym to zmapował z poprzednim wariantem, to wystawiłaś mi właśnie czwórkę.
To tam czwórka. No, dokładnie.
To są bardzo fajne narzędzia te ankiety, więc tak można dostać <laughs> dobrą ankietę, czego nie polecamy, ale no odsłońmy wszystkie karty.
I tak ludzie lubią. Aha. Mhm. A jeżeli jesteście uczestnikami szkoleń, gdzie takie skale ocen są wykorzystywane, to tym bardziej swoje opinie piszcie w tych pytaniach, a co konkretnie zaważyło na takiej ocenie. Bo jeżeli już ludzie pytają, trenerzy pytają, no to niechaj dostają rzeczową informację zwrotną, żeby wiedzieli, co mogą udoskonalać i jak lepiej dla was pracować. My sobie najbardziej cenimy właśnie to, co jest napisane, a nie to, co dane cyferką.
Mhm.
Fajnie gadają, co? Postaw im wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie odcinka.
Dobra, to z przekąsem, to żartobliwie trochę.
Sprytnie z tą jedynką.
Skończ wcześniej, zamień skalę na minus 2, 2 i już masz bardzo dobre ankiety. Nie rekomendujemy, ale żeby <laughs> powiedzieć o wszystkich metodach.
Nie zjadaj ciastek.
No chyba, że to pierniczki, to uważam, że jest w pełni usprawiedliwione wtedy. No, ja bym tutaj się długo kłócił, ale my nie o tym. <laughs> Natomiast teraz przejdźmy do tego, że rzeczywiście co, Aniu, no bo to może jest bezczelne, a może wynika z pewnego stania na ziemi, ale ty dostajesz dobre ankiety po szkoleniach.
Znaczy, wiesz co, myślę, że są okej, bo w tym zawodzie się utrzymuję. Czasami zdarzają się takie, gdzie jest mi przykro, że tak, ale biorę to do siebie i odczytuję jako bodziec do tego, żeby pewnymi rzeczami się zaopiekować mocniej. Ale z reguły są całkiem dobre.
Dobrze, dla tych, którzy może znają Anię mniej niż ja, tutaj mieliśmy duży pierwiastek kurtuazji i skromności w tej wypowiedzi. Ja znam te ankiety, bo dostajemy je razem. Nazwijmy rzeczy po imieniu.
Wspólne, więc nie wiadomo, kto został oceniony.
Nie no, różnie czasami są rozdzielone. Nazwijmy rzeczy po imieniu.
Mhm.
To są ankiety, gdzie są w skali pięciostopniowej przeważająca liczba ocen to są piątki, zdarzają się czwórki.
No są dobre, no.
Raz na jakiś czas i bardzo dobrze pojawia się ochładzająca głowę trójka, no ale to nadal jest średnia wysoka.
No.
I teraz nie chodzi tutaj o celebrowanie, chwalenie się i tak dalej, tylko do czego zmierzam. To oznacza, że robisz coś takiego, że zdecydowana większość osób, która jest na twoich warsztatach, szkoleniach, wystąpieniach, wysoko cię ocenia.
Mhm. Mhm.
Jakbyś miała powiedzieć, wyszukać taką jedną, dwie rzeczy, która według ciebie najbardziej wpływa na to, że dostajesz dobre oceny, to co by to było? No bo to jest odpowiedź na pytanie, co zrobić, żeby dostać dobrą ankietę.
Wiesz, no, dla mnie to jest zawsze kwestia przygotowania i sprawdzenia, czego ludzie na tym szkoleniu potrzebują. No my zawsze robimy badanie potrzeb, zawsze rozmawiamy i z klientem, i z uczestnikami, sprawdzamy, gdzie oni mają braki, które potrzebujemy nakarmić, czyli sprawdzamy ich apetyty, korzystając z moich metafor pokarmowych. No a potem na bieżąco taki, wiesz, live cooking edukacyjny robimy, żeby dać im to, co jest istotne, ale dla nich ważne, ale z mojej perspektywy to mają być rzeczy użytkowe. Czyli nie takie na zasadzie teoretycznie sobie tutaj możemy porozkminiać, a potem to się bawcie sami, tylko one mają być konkretnym narzędziem do wykorzystania w konkretnych sytuacjach, albo to narzędzie może ewoluować, ale to ma być konkretne, praktyczne narzędzie. Ja mam bardzo pragmatyczne podejście, więc to i to jest to z kolei powiązane jest z jakby zapleczem całości, że za każdym narzędziem stoi jakaś historia, czyli dowód jej wykorzystania.
Dobra, czyli rozumiem, że ja jako uczestnik twojego szkolenia dostaję małe kawałki, które jest mi łatwo zastosować, bo one są praktyczne, jednocześnie wiem, skąd one się wzięły.
Tak.
Znam ich podłoże, historię.
Tak, bo ja ci opowiem, gdzie ja z tego skorzystałam, więc takie dzielenie się doświadczeniem, mam przekonanie, jest wysoko cenione, no bo to też pokazuje, że to nie są wyssane i wyczytane z książek, tylko z praktyki wyciągnięte dla ludzi narzędzia.
Mhm. Czyli zaspokajasz moje dwie potrzeby, idąc tropem autodeterminacji. Zarówno wiem, z czego to się bierze, czemu to służy, czyli znam większy obrazek, znam kontekst, jak i mam bardzo konkretne zastosowanie, które pozwala mi szybko ruszyć z działaniem i budować swoją kompetencję.
Tak. Mhm. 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 Ty?
Okej.
Ty co robisz? Poza tym oczywiście, co ja robię.
<laughs> Ja bym powiedział na taką rzecz, jak się zastanawiam, to przychodzą mi dwie rzeczy takie.
<laughs>
Jedna jest bardzo narzędziowa, ale myślę, że ona robi bardzo, bardzo dużą robotę i tu specjalnie mówię pod kątem dobrej ankiety, bo to nie jest tak, że bez robienia tego my nie zrobimy dobrej merytoryki, ale dodając to, robimy dobrą merytorykę i bardzo dobre wrażenie.
Mhm. Mhm.
A te dwa elementy wpływają na ocenę ankiety, bo ankieta, powiedzmy to też wprost, ona bardziej ocenia satysfakcję ze szkolenia niż merytorykę.
Okej. Mhm. Niż skuteczność.
No do merytoryki są testy i badania różnych, no, test merytoryczny.
Mhm. Tak. Mhm.
I to jest umiejętność, która... Dobra, nie wiem skąd się wzięła, nieważne, ale o co mi chodzi?
Mhm.
Słuchanie tego, co mówią ludzie, to jest jakby oczywiste. Magazynowanie tego w głowie albo na kartce dyskretnie, jeżeli nie potrafię w głowie, po to, żeby na przykład po 3 godzinach szkolenia nawiązać, dobra, a pamiętasz, po tym ćwiczeniu powiedziałeś, że i teraz zobacz, jak to się wiąże z tym modelem.
Mhm. Odwołać.
Albo zobacz, wtedy powiedziałeś, to jest dokładnie to, co przynosi nam ten model, co, tak jak mówiłem, pokazuje, że nie będziemy odkrywali Ameryki, tylko budowali na rzeczach, które wy intuicyjnie być może już znacie.
Mhm. Mhm.
Czyli takie linkowanie, tylko nie takie linkowanie krótkie, że jedna osoba w rundzie mówi, jeżdżę na nartach i trzy osoby później mówią, ja jeżdżę na nartach, to ja mówię, okej, to ja was połączę w grupę narciarzy.
Mhm.
W sumie też fajnie słucham ludzi, daję sygnał, daję być im razem, więc się integrują.
Natomiast takie wyławianie non-stop wypowiedzi uczestników po to, żeby je wplatać w modele, w techniki, które się pojawiają w dalszych elementach szkolenia.
Mhm. No i powiem ci, że mocno się powstrzymuję, żeby tego nie powiedzieć, bo mam taką obawę, że może ci woda sodowa uderzyć do głowy, ale przyznaję, że to jest jeden z takich elementów twojej pracy trenerskiej, który ja za każdym razem z fascynacją obserwuję i to jest taki kawałek, którego ci zazdroszczę, że ty potrafisz na przykład właśnie jak ludzie, nie wiem, zapraszasz ich do jakiegoś doświadczenia, do jakiejś gry i oni coś w tej grze powiedzą i ty wyłapujesz te zdania, czasami rzeczywiście je zapisujesz, a potem tak zaklikujesz i oni mają takie: Jezu, to naprawdę się wydarzyło, to jest dokładnie to, jestem właścicielem tej sytuacji, to co się tutaj wydarza, to jest takie bardzo adekwatne do tego, co ja przeżywam wewnętrznie, to jest mój świat. No, to myślę, że to jest duża umiejętność.
Znaczy, tylko że jest ćwiczone.
To jest rodzaj daru.
Tylko to jest znaczy, dobra.
Rodzaj daru wykorzystanego dla mnie.
Okej, tylko jednocześnie ja to z premedytacją ćwiczę.
No. Mhm. Mhm.
Ja z premedytacją sobie zadaję zadanie, żeby zapamiętywać takie rzeczy, ewentualnie wspieram się kartką i bardzo mocno jestem wyczulony na te momenty, kiedy mogę nawiązać, żeby to, co ja, bardzo mi zależy na tym, żeby to, co ja przynoszę, spinało się ze światem mojego odbiorcy.
Mhm. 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 No, tak. Mhm. I ty to masz na takim mikropoziomie, bo dokładnie to moje spinanie i bycie adekwatnym, o którym ja mówiłam, dotyczy tego samego, tylko to jest na poziomie makro i szerzej, a ty to robisz na takim mikrokomórkowym, no i to robi potężne wrażenie, bo rzeczywiście ludzie czują się wtedy bardzo ważni, zauważeni.
Mhm. Mhm. Znaczy, bo jasne, są dla mnie ważni, nie? To nie jest robienie tylko oczywiście fasady, nie?
Tak, tak, ale nie, jak oni się czują.
Mhm.
No, zdecydowanie. Czyli mówiąc krótko, to jest takie bardzo mocne trenerskie bycie tu i teraz, zatopienie w tym, co się wydarza.
Mam nadzieję, że dla mnie, bo próbowałem, przygotowując się do tego, jak to ująć w słowa, nazwać to w sposób, bo dla mnie tak, finalnie to jest tu i teraz, tylko to tu i teraz to jest piękny worek, który nic nie znaczy.
Mhm. Mhm.
Więc szukam czegoś, co tworzy wrażenie bycia tu i teraz, bo dla mnie tu i teraz to nie jest tylko i wyłącznie podążanie za grupą.
Mhm.
To jest też pewnego rodzaju mit, podążajmy za grupą. Ja jestem osobą, która ma spiąć potrzeby grupy i potrzeby sponsora.
Mhm.
No to też by było nieodpowiedzialne, gdybym ze sponsorem zakontraktował jedno, a za grupą poszedł gdzie indziej.
Mhm. Mhm.
Są sytuacje, kiedy to się zdarza i to jest do obronienia, ale to też to nie zawsze o to chodzi, bo to, żebyśmy tutaj nie idealizowali trenera, który podąża za grupą, bo grupy też po prostu robią uniki.
No i czasami próbują tego trenera wyprowadzić tam, gdzie im jest wygodniej.
Tak, to oczywiście, że tak, więc naszą rolą też jest stać twardo na nogach i bronić tego pomysłu.
Mhm.
Skoro zrobiliśmy badanie potrzeb, to wiemy, czego potrzebują. I właśnie takim mikroelementem tej pracy tu i teraz to jest słuchanie ludzi i wykorzystywanie ich wypowiedzi 2, 3, 4, 5 godzin później.
Takie cytowanie nawet, nie? Mhm, mhm.
Cytowanie, dlatego wręcz zapisywanie na kartkach cytowanie, bo to po pierwsze spina metodykę z rzeczywistością, czyli pomaga transferowi wiedzy z sali szkoleniowej, a po drugie robi na ludziach wrażenie tak zwykłe, po ludzku, że no bo każdy z nas chce być usłyszany.
Mhm. <chuckles> Oczywiście, że tak.
I ten dowód tego, że został usłyszany i zacytowany, mile łechce nasze ego, no teraz może górnolotnie powiem, i robi robotę. Dlatego to pomaga dostać dobrą ankietę.
A druga rzecz, której bardzo pilnuję, i teraz z czego wynika to że pilnuję? Trochę z osobowości, trochę z gabarytu. No, ja mam prawie 2 metry, więc jest mnie kawałek na sali. Trochę z tego, że ja się uczę mówić i żyję z tego, że uczę mówić innych.
Mhm.
Mam świadomość tego, że potrafię mówić w sposób, nie chcę być autorytatywny, bo to by brzmiało, jakbym narzucał, tylko w sposób taki, że to jest ciężko to No okej, dobra, niech zostanie niecierpiący sprzeciwu.
Niecierpiący sprzeciwu.
Też nie do końca mi pasuje, bo nie tak bym chciał być odbierany, ale
Aha. A takie ex cathedra, tak?
na tyle pewny, że przekonywujący. O, może tak bym to powiedział.
Aha, czyli że przyszedł Maciek, powiedział i tak jest.
Tak.
Bez dyskusji.
I teraz może ze względu na to jestem bardzo, ale to bardzo wyczulony u siebie, ale też słyszę to u innych, których słucham, na pewną minę, na którą sami się wpychamy, a mianowicie głoszenie prawd objawionych.
Mhm. Mhm.
Dla mnie, jeżeli idę do ludzi, żeby im powiedzieć o czymś, o czym mam nawet absolutną pewność, to bezpieczniej jest powiedzieć na zasadzie, że jest model, jest badanie, moje doświadczenie pokazuje.
Mhm.
Zobaczcie, spójrzcie na to z tej perspektywy, natomiast nigdy nie powiem ludziom, zobaczcie, tak jest.
Okej. Kropka.
Ja toczę ostatnio bardzo ciekawe dyskusje z moją żoną. One mi otwierają na wiele rzeczy oczy. Myślę, że mojej Magdzie, słońce pozdrawiam też, no bo my jesteśmy w zupełnie innych światach, jeśli chodzi o postrzeganie w ogóle bytu człowieczego na planecie Ziemia.
Mhm. Mhm.
Magda ma inne wytłumaczenia, jest w innym świecie, w innym systemie, innej perspektywie tego słowa szukałem.
Mhm. Inną perspektywę. Mhm.
I jest taki zwrot, który mnie u niej strasznie kuje w tych dyskusjach, my o nim rozmawiamy i to jest takie powiedzenie, że ja nie wierzę, ja wiem. Ja nie wierzę w coś, ja wiem, że coś jest.
Mhm. Mhm.
Dla mnie z perspektywy zawodu, który wykonuję, ja sobie nigdy nie pozwolę na stwierdzenie ja wiem. Bo dla mnie powiedzenie ja wiem jest powiedzeniem bardzo aroganckim i zanim przetłumaczeniem tego powiedzenia, że ja wiem, to jest to, że skoro ty nie wiesz, to ty jesteś w błędzie.
Mhm. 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 Mhm.
I dla mnie elementem, którym powoduje, że my wpychamy się na minę i to się odbija na ankietach, jest to, że nawet rzeczy, które niech one będą poparte badaniami, ale że zaczynamy je głosić jako prawdy objawione.
Mhm.
I to powoduje u ludzi, którzy mogą mieć inaczej niż my i super, że mają inaczej niż my, że jeśli my dajemy przestrzeń do dyskusji, no to robi się dyskusja, ale jeżeli nie dajemy jeszcze przestrzeni do dyskusji, to tam, gdzie ludzie mogą nam oddać, to jest w ocenie końcowej.
Aha. Mhm. Mhm.
Dlatego ja bardzo mocno pilnuję tego, żeby nie głosić prawd objawionych, tak to nazywam.
Mhm. Dla mnie jest duża różnica pomiędzy ja wierzę, ja wiem to, o czym mówisz i jak rozmawiasz z Magdą, a głoszeniem prawd objawionych, bo dla mnie to ja wiem jest z tego poziomu Ja wiem, że kocham mojego męża, nie? Że to jest takie, wiesz, takie coś ze środka, ale to jest z kawałka mojego takiego wewnętrznego doświadczenia. A wiedza, o której mówisz, jeżeli pójdę i powiem ja wiem, no to rzeczywiście uzurpuję sobie prawo do tego, żeby tylko i wyłącznie ten wycinek był właściwy, a odrzucam wszystko inne i myślę sobie, że to chyba wtedy trzeba robić coś innego niż być trenerem, bo dla mnie bycie trenerem to jest pomaganie ludziom odkryć coś, że nawet jak ja wiem i my tak pracujemy i to też się przewinęło w tym, co ty powiedziałeś i w moim przekonaniu to też podnosi wartość szkolenia, a tym samym przekłada się na ankiety, to jest to, że jeżeli my ludzi zapraszamy do tego, żeby oni mogli odkryć coś, co my już poznaliśmy, nie chcę mówić, że wiemy, ale albo odkryć prawdę, z którą my się w danym momencie identyfikujemy, albo jedną z wielu prawd, którą odkryliśmy, nie?
Mhm. O. I ostatnie w ciele nawet czuję, że dla mnie wygodniejsze.
No, wiele prawd, nie?
Ja myślę o tym w ten sposób, że ja ci chcę pokazać kolejny punkt widzenia.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Oczywiście ja będę argumentował mój punkt widzenia, nie deprecjonując twój, jeżeli jest inny, tylko pokazując, czemu ja wierzę w mój.
Mhm. Mhm.
Natomiast jestem ostatnią osobą, która powie, tak ma być.
Mhm. No.
Bo w ogóle bardzo podoba mi się, daleko mi jest do bycia człowiekiem nauki, bardzo mam duży szacunek do ludzi nauki, takich naprawdę nauki, bo ostatnie czasy pokazują, że nawet wśród naukowców są ludzie, którzy nie mają nic wspólnego z nauką w takim czystym znaczeniu tego słowa.
Mhm.
No bo nauka sama w sobie polega na tym, żebyśmy negowali.
Tak. Podważali status quo, nie?
Kłopot polega na tym, że my nie jesteśmy wychowani w kulturze negowania.
<laughs> No zwłaszcza my.
System szkolnictwa nie wspiera negowania.
Kraje nad Wisłą. Absolutnie.
W związku z czym my jesteśmy bardzo mocno przyzwyczajeni do tego, żeby właśnie zakładać i nie dopuszczać innego punktu widzenia.
Mhm. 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 No widzisz, ale to właśnie dlatego na początku każdego z naszych szkoleń, nie dlatego, że nam tak zależy na ankietach, ale wiemy, że tak ludzie się uczą i w ten sposób mogą się rozwijać, to jest umówienie się z nimi na to, że oni będą kwestionować to, z czym my do nich przechodzimy, że oni się nie będą zgadzać, że oni wręcz powiedzą, u mnie to się nie sprawdzi, może w waszych światach, w tych wszystkich waszych historiach, co tutaj opowiadacie, ten mechanizm działa, a u mnie w firmie to nie.
Mhm.
I my na sali szkoleniowej dajemy przestrzeń do tego, żeby znowu wieloperspektywicznie na to sobie spojrzeć, bo ja mam też takie przekonanie, że ludzie wychodzą usatysfakcjonowani, jak są właścicielami tego, co się wydarzyło, czyli nie podawczo zostali nakarmieni tam, jak gęsią im się wepchało do żołądków to, co wiemy i uważamy, że jest prawdą, tylko oni mogli sobie podjąć decyzję w momencie, kiedy mówili, mam apetyt na to, potem na sali szkoleniowej mówią, nie, nie, to mi jednak nie pasuje, no dobra, ale to ja zdegustuję tak odrobinkę i sprawdzę, jak mi jest z tym, a na koniec powiedzą, okej, to było warte moich 8 godzin życia.
Mhm. Ja się pod tym podpisowywuję.
Mhm.
Miałem jeszcze jakąś myśl, jak mówiłaś, ulotną, ale ona była łaskawa mię umknąć.
Powróci z gwizdem, jak ta mucha, która tu nam lata. Ciekawa jestem, czy ją widać od czasu do czasu w obiektywie.
Coś, bo ty zaczynałaś od Łącznikiem było, że zachęcamy ludzi do tego, żeby negowali.
Że oponowali, tak, żeby negowali.
Okej, dobra. No gdzieś miałem jakąś...
Mhm.
Trudno, no umknęła.
Mhm. Przyleci, przyleci.
Być może kiedyś do niej wrócimy.
Mhm.
Też patrzę, że ona miała prawo umknąć, bo dobiega końca czas naszego odcinka.
Mhm.
Szukam w głowie jakiejś puenty. Przychodzi mi takie zdanie jedno, żeby dostać dobrą ankietę, to nie należy pracować dla ankiety. Bo wtedy wpadamy w pułapkę robienia tego, czego ludzie oczekują, a to nie do końca o to chodzi. Jeżeli potrafimy zadać im trudne pytanie i utrzymać ich w tej refleksji, to myślę, że to finalnie robi lepszą robotę, a co za tym idzie, daje odpowiedź na nasze tytułowe pytanie, co zrobić, żeby dostać lepszą ankietę.
Mhm. Mhm. A jeśli znacie inne sposoby na to, żeby dostać dobrą ankietę, czyli zrobić dobre szkolenie, dobry warsztat, dobre wystąpienie, no to jak najbardziej nasz mail podcast@opowiedz.to jest dla Was. A gdybyście szukali dla siebie takich sposobów, no to zapraszamy do zapisania się do nas na bezpłatną konsultację. Link do takiego zapisu znajdziecie w opisie odcinka.
Tak jest. No i oczywiście można też poddać ankietowaniu gwiazdkowemu tenże odcinek, do czego jak najbardziej zachęcamy, zapraszamy. My wracamy za tydzień w środę i jeszcze zostaniemy na sali szkoleniowej w przyszłą środę, czyli będziemy się skupiali na takich aspektach okołoszkoleniowo-warsztatowych, a później chcemy Was na parę odcinków zabrać w świat opowiadania historii.
Tak będzie.